Rok waszego ślubu i rok waszego dołączenia do Herbalife Nutrition to ta sama data.
Dokładnie.
Czego wam brakowało w życiu, skoro dołączyliście do Herbalife Nutrition?
Że po ślubie chcę go mieć non-stop przy sobie. <laughs>
<laughs> I czy można powiedzieć, że udało się mieć męża przy sobie?
Tak.
Tak.
A co mówicie ludziom, którzy wahają się, czy rozpocząć swoją przygodę z Herbalife?
SPRÓBUJ, przyjdź, doświadcz, zobacz. Jeśli się tobie spodoba, to zostań.
Słowo sukces odmieniamy przez wszystkie przypadki. Monika, Kamil, oni osiągnęli sukces w Herbalife Nutrition i z chęcią podzielą się z wami historią swojego sukcesu. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Słuchajcie, czy to prawda, że rok waszego ślubu i rok waszego dołączenia do Herbalife Nutrition to ta sama data?
Dokładnie.
Zgadza się.
Więc jak to wszystko się zaczęło? Dlaczego i ślub, i Herbalife Nutrition? Czy to jest jakiś zespół naczyń połączonych?
No to znaczy, no tak też się zbiegło, ale też zaczęliśmy podejmować poważne decyzje w swoim życiu. Poważna decyzja, ślub razem, bo mieszkaliśmy ze sobą już i wiedzieliśmy, że chcemy ze sobą być. No a ja, prowadząc swoją działalność gospodarczą, też chciałem tą działalność rozszerzyć jeszcze o dodatkowe usługi.
Żyliście miłością do siebie, ale czego wam brakowało w życiu, skoro dołączyliście do Herbalife Nutrition?
Wspólnego czasu. Był czas przed, kiedy Kamil musiał wyjeżdżać za granicę w celach zarobkowych, a ja wiedziałam, że po ślubie chcę go mieć non-stop przy sobie. <laughs>
<laughs> I czy można powiedzieć, że udało się mieć męża przy sobie?
Tak.
Tak.
Powiedzcie proszę, jak zmieniło się wasze życie dzięki Herbalife Nutrition? Co było kiedyś, co jest dziś?
Kiedyś wstawałem o 12, bo byłem tak zmęczony. Byłem pesymistą, czyli z góry zakładałem, że coś się nie uda. No, poziom energii był bardzo niski, to też byłem sfrustrowany po prostu tym. No i nie było czasu, tak, bo człowiek dużo pracował, <laughs> mało energii i pieniądze się nie zgadzały. Dzisiaj wstaję o 5:30 rano, jestem wypoczęty, nie zakładam z góry, że coś się nie uda, tylko wiem, że trzeba wykonać pracę i to się uda, wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba chcieć mieć, realizować swoje cele. No i jest energia, tak? Czyli jest taka chęć do działania, świeżość, po prostu jasność umysłu. Mentalnie, tak w skali od 1 do 10 kiedyś, 3+, dzisiaj 10+.
A w twoim wypadku?
U mnie przede wszystkim nadwaga, pracoholizm, brak takich funduszy, które chciałabym mieć, na pewno brak czasu na realizację siebie, ale też i brak takiego hobby, co ja chcę w życiu robić więcej, oprócz tego, że pracuję na etacie i jestem w domu, czyli sprzątam, szykuję dom, a teraz to jest sylwetka, o której zawsze marzyłam. Jest na pewno czas wolny dla siebie, ale też i dla rodziny, dla dzieci. Jest spełnienie zawodowe, Jest rozwój osobisty, który przeszłam przeogromny. No i zamiast takiej cichej myszki, którą byłam kiedyś, no teraz jestem osobą, kobietą, która występuje i na scenie, prowadzi zespół, no i się realizuje.
Zmieniliście się mentalnie, o czym opowiedzieliście.
Tak, bardzo.
Bardzo, bardzo, <laughs> bardzo.
A jak zmieniło się wasze życie, jeżeli chodzi o finanse? Jak było kiedyś, jak jest dzisiaj?
No, przykład kiedyś, żeby mieć tyle pieniędzy, ile chcemy, musiałem pracować, tak jak mówiłem, 4 różne prace miałem. Dzisiaj tylko Herbalife Nutrition jest. Tak? Prowadzimy swój klub, mamy tam oczywiście zajęcia fizyczne, ale główne źródło dochodu to jest Herbalife Nutrition.
Można też porównać to, że kiedyś za granicę jeździł Kamil do pracy, a teraz jeździmy za granicę, ale w celach podróżowania, tak? Z rodziną, z dziećmi, bo oprócz tego, że w Herbalife podjęliśmy w momencie, kiedy ślubowaliśmy, to też założyliśmy rodzinę pełną, bo jesteśmy rodzicami dwójki dzieci, którzy są w naszym życiu na co dzień tak wpasowani w nas, w nasz styl życia, bym powiedziała, nie?
Wakacje, tak.
Czyli to też mi się podobało, bo jak kiedy zaszłam w pierwszą ciążę, byłam jeszcze na etacie i zrezygnowałam z etatu, bo też znalazłam ten czas, że mogłam połączyć wychowanie dziecka z pracą w Herbalife Nutrition.
A martwiliście się kiedyś o przyszłość, o jutro, o to, co będzie na koniec miesiąca?
Kiedyś tak.
Kiedyś tak.
Bardzo.
Mhm.
To były czasy...
Tak, i dlatego też szukałem rozwiązania, żeby móc zostać w Polsce, żeby mieć czas, żeby móc pojechać na wakacje. Po prostu być i nie myśleć o tym, że trzeba non-stop zarabiać pieniądze, tylko żeby był ten czas, żeby naprawdę żyć.
Przypomnijcie, ile lat już jesteście w biznesie? Czy po 8 latach chce wam się pracować? Czy macie taką samą motywację, jak mieliście na początku?
Wiesz co, to się trochę zmienia w biegu tych 8 lat. Czasami jest skupienie większe na kliencie, czasami jest skupienie większe na budowaniu zespołu, a więc to jest też tak różnie, ale zawsze się chce. Wiesz, kiedy chce się najbardziej? Kiedy widać efekty, kiedy przychodzą osoby i dziękują ci za to, jak zmieniłaś ich życie. Czy sylwetkowo, czy też finansowo.
A co mówicie ludziom, którzy wahają się, czy rozpocząć swoją przygodę z Herbalife Nutrition? Bo na pewno wiele osób ma pewne wątpliwości.
Dajemy im czas, niech się przyglądają. Ja też się przyglądałem. I mój mentor mnie nie naciskał. Ja byłem w klubie u Michała 3 razy. Tak? Przyglądać się, porozmawiać, zobaczyć. Michał nie naciskał, dopiero za trzecim razem zapytał się, no to co robimy, tak? Czy ja jestem gotowy? Ja wtedy byłem gotowy. I ludziom też dajemy taką możliwość, żeby mogli się przyglądać, zapraszamy ich do siebie, żeby oni byli, uczestniczyli, ale nic nie muszą. Spróbuj, przyjdź, doświadcz, zobacz. Jeśli się tobie spodoba, to zostań.
Słuchajcie, czas na rachunek sumienia. Z jednej strony powiedzcie, kim byliście kiedyś, w każdym aspekcie, a kim jesteście dzisiaj. A tym momentem <laughs> zmiany niech będzie Herbalife Nutrition.
Pracoholik, zabiegana kobieta, szara myszka z nadwagą, otyłością, ciągle dążąca do ideału sylwetkowego. Wtedy też byłam wykształcona, a więc w tą stronę. Kwestia tego, że nie miałam swojego hobby i takiego czasu dla siebie, a teraz pewna siebie kobieta, zadowolona z sylwetki, która też angażuje swój czas na rozwój. No dodatkowo jestem też mamą i żoną, <laughs> bo to również się zmieniło u mnie i chyba to takie najważniejsze rzeczy.
Mhm. No ja kiedyś na pewno byłem bardzo zmęczony. Bardzo zmęczonym sportowcem, to zabrzmi bardzo dziwnie, no bo zmęczony byłem. Ale też moje przekonania były takie, że żeby w życiu coś osiągnąć, zarobić, to trzeba po prostu wypruć sobie żyły i to wiąże się z tym, że nie będzie czasu na nic. Albo po prostu to jest łut szczęścia. Że coś mi się przytrafi, trafię po prostu jakąś tam na loterii gdzieś. Natomiast dzisiaj wiem, że to jest praca, to jest poukładanie, to są marzenia i to są cele, które się realizuje. No i dzisiaj mam energię.
Co by było, gdyby w waszym życiu nigdy Herbalife Nutrition się nie pojawiło?
No ja już to uczucie poczułem kiedyś, co by było w moim życiu. Przytoczę historię. Ostatni raz, kiedy byłem w pracy za granicą, przebieraliśmy się w szatni i ja mówiłem, że ja tutaj jestem tylko sezonowo i wracam do Polski. Jeden z kolegów powiedział, tak jak my wszyscy, my też tutaj przyjechaliśmy na chwilę, a zostaliśmy całe życie. I ja tak nie chciałem, ja poczułem wtedy ogromny strach. Ale wiedziałem w tamtym momencie, że w Polsce jest Michał, który robi Herbalife. I że mam możliwość pojechania do niego. I gdybym nie miał tej możliwości, to ten strach zostałby ze mną. To taka bezradność, że widząc tych ludzi, niekoniecznie szczęśliwych, ja bym był w tym samym miejscu. I bym tak pracował, i bym miał taki styl życia, którego nie chciałem. To był dla mnie katastrofa po prostu.
U mnie pewnie jeszcze nadwaga, z którą borykałam się cały czas, a więc nie wiem, czy bym znalazła na nią rozwiązanie. No i strach to to samo, bo ja też bardzo płakałam, <laughs> że tak powiem. Jak Kamil wyjeżdżał za granicę, to ja po prostu przeżywałam tydzień od poniedziałku do piątku, weekend jechałam do mamy i to było takie, wiecie, koło i odliczanie, odliczanie, odliczanie. No i to była tęsknota, smutek, żal. I ja wiedziałam, że jak Kamil mi powiedział, że ślubujemy w sierpniu i chcę założyć rodzinę, chcę dzieci. Ja miałam obawę, ale jak? Co dalej? Kiedy? Jak my będziemy spędzali czas? Jak będziemy się realizowali jako rodzina? Finanse. To było to też samo, żeby spinanie z miesiąca na miesiąc finansów naszych, budżetu domowego. To chyba takie największe rzeczy, które nam towarzyszyły przed, nie?
I non-stop to samo, tak? Bo w pracy, której byłem, to cały czas się robiło to samo. Czyli to monotonia, po prostu dzień za dniem, zero rozwoju. Przeraża mnie to dzisiaj, jak sobie czasami pomyślę, że tak by mogło być, to Strach.
W czym tkwi sukces? Bo chyba o sukcesie możemy mówić, bo mówicie o sobie jako o ludziach sukcesu, którzy odnieśli sukces Herbalife Nutrition.
Tak, no.
Powiedzcie to.
<laughs>
<laughs>
Dla mnie tkwi to w też i zaufaniu, pracy i marzeniach.
Tak. To właśnie chciałem, żeby Monika pierwsza powiedziała. Cele i marzenia. Po prostu realizacja. I ludzie tutaj nam to pokazali, pokazała nam firma, że jest to możliwe. Spotykamy się z masą ludzi, którzy odnoszą coraz to większe sukcesy i my też tak chcemy.
Słuchajcie, życzę wam, żebyście spełnili wszystkie swoje plany, wszystkie swoje marzenia, nie tylko te, które chcecie zrealizować w 2023 roku, ale każde, nawet te najskrytsze i najtrudniejsze. Dziękuję za rozmowę, dziękuję, że mogłem z wami porozmawiać.
Dziękujemy.